Dzisiaj robimy danie na ognisku i potrzebujemy. Tutaj mam w garnku już obrane, umyte kilkanaście podobnej wielkości ziemniaków, olej albo oliwę, cebulę pokrojoną, czerwoną paprykę, kiełbaskę w plasterkach, sól i pieprz oraz folię aluminiową. To zabieram się za zawijanie.
Ale gorąco. O.
Jeszcze ziemniak został.
Mhm.
Dobry, nie?
Idealny.
No. Tak wygląda.
Pachnie obłędnie.
Ulubione jedzonko.
Smacznego!
Trzymajcie się.